Jadę kawałek za Poznań, a więc jakieś 300 km z Wrocławia do jednego z moich klientów. Po drodze jeszcze do biura. No i co, jak to mówią w tych amerykańskich vlogach, zapinajcie pasy i jedziemy. No, można powiedzieć, że dzisiejsza siłownia wygląda mniej więcej tak. Także idę się zapakować do samochodu i jedziemy. No słuchajcie, wreszcie jakieś przynajmniej pozory normalności, bo jednak jak się siedzi za kierownicą i jedzie się samochodem, nie odczuwa się tego, co się aktualnie dzieje, tego Matrixa, który nas otacza. Ktoś zapyta, dlaczego ja wiozę sprzęt, a nie wysłałem go kurierem. Nie, nie redukujemy kosztów, nie oszczędzamy w ten sposób. Ja w zasadzie do wczoraj jeszcze ten sprzęt konfigurowałem, jeszcze coś tam instalowałem, jeszcze coś tam zmieniałem. Wiadomo, on nie jest w 100% gotowy, bo to będę robił dopiero u klienta, natomiast jest przygotowany pod to, żeby poszło szybciej, żeby tam spędzić jak najmniej czasu, żeby w zasadzie dzisiaj jeszcze móc wrócić do domu, móc wrócić do Wrocławia. Z kolei bardzo fajnie, bo ja akurat jadę to wdrażać do jednej z fabryk mojego klienta. Akurat od dzisiaj fabryka ma wyłączoną produkcję, więc to też daje taki komfort, że możemy w zasadzie na produkcyjnym środowisku od razu robić ten sprzęt, który będzie podmieniany, to podmianę, ten, który będzie dołożony, to będzie po prostu stanie obok, będzie można już zacząć w najbliższych dniach też migrację po prostu całego środowiska. Jeszcze jest taki jeden temat, ktoś zapyta: Marcel, skoro ty jesteś pre-salesem, dlaczego ty wozisz sprzęt, jeździsz na wdrożenia i tak dalej. Ja wspominam czasami, owszem, ja jestem w 90% jakby swojej aktywności zawodowej pre-salesem, tu się wszystko zgadza. Natomiast jest pewien zakres technologii, który ja bardzo lubię pracować, który lubię cały czas utrzymywać aktualną wiedzę. Tak jak powiedziałem w tym moim odcinku o pracy pre-salesa, najważniejsze jest, żebym miał doświadczenie takie wdrożeniowe, produkcyjne. Natomiast nic nie zaszkodzi, żeby od czasu do czasu jeszcze właśnie jakieś wdrożenie zrobił. Ja to po prostu lubię, nie mam z tym żadnego problemu, szczególnie Jeżeli mogę wdrożyć technologię, jaką lubię, a tu mam w zasadzie cały przekrój technologii, bo mam i taki data centrowy switching, i serwery, i to w wydaniu takim hiperkonwergentnym, jest również wirtualizacja, jest backup, także all in one. W zasadzie gdyby się ktoś zapytał, to ze sobą wiozę w tych paru kartonach całą taką mini serwerownię, łącznie ze środowiskiem do backupu, do zabezpieczenia tego środowiska produkcyjnego. No ale dobra, wystarczy tego marudzenia, jedziemy dalej. Jeszcze przede mną jeszcze jakieś 250 km. No i po robocie. Miało być szybko i przyjemnie, było jak zwykle. Na szczęście przyjemnie, bo w fajnej atmosferze. Pozdrawiam Was, chłopaki, dzięki za pomoc dzisiaj i kawał dobrej roboty. No niestety zeszło nam nieco dłużej niż planowaliśmy. Ja teraz wracam do Wrocławia, gdzieś jestem w okolicy Poznania, więc jeszcze kawałek drogi, a właśnie stuknęła 22, koło północy powinienem być w domu, ale chyba mimo wszystko wolę taki mocno pracowity dzień i z wieloma, naprawdę chyba nawet to już szło w dziesiątki takich różnych problemów, problemików, w ogóle momentami sytuacji tak dziwnych. Sieci potrafią zaskoczyć czasami komunikacja w nich albo jej właśnie brak, ale ogólnie to, co najważniejsze, udało się dzisiaj zrobić. Przede wszystkim oprócz samej dostawy sprzętu to całą fizyczną instalację. Udało się podmienić switche korowe, przenieść wszystkie funkcjonalności kluczowe dla kora tej sieci. W zasadzie nawet udało się te stare switche zupełnie wyłączyć z roli, jaką pełniły dotychczas. I jeszcze zostało troszkę tam do dokończenia, do konfigurowania, natomiast tutaj już większych zagrożeń nie ma. Jutro po prostu będę robił to już zdalnie, bo dzisiaj było już po prostu późno i byliśmy zmęczeni. Także podsumowując, core sieci podmieniony, środowisko serwerowe postawione, środowisko do robienia backupu również postawione, jeszcze kilka detali do szlifowania zostało. No nic, ja mimo tego, że dzisiaj był to całkiem ciekawy dzień i bardzo się cieszyłem na to, że mogłem dzisiaj z domu po prostu wyjść i gdzieś pojechać i ten dzień trochę ciekawiej spędzić niż przy kompie, Tak, no mimo wszystko wracam. Jutro też siedzę w domu i tak długo jak będzie potrzebne, siedźmy wszyscy i miejmy nadzieję, że niedługo sytuacja wróci do normalności. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Obserwujcie moje sociale również. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, to do tego też zapraszam. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, pozdrawiam Cię serdecznie.